Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty, niech dotknie nas, niech dotknie nas. Niech nas ogarnie, Panie, z samego rana łaska Twoja. Niech Duch Twój Święty dotknie nas głęboko. Niech prowadzi nas przez cały dzień Duch Święty i całe nasze życie. Tak jak prowadził Jezusa i Maryję, Józefa i Jana Chrzciciela i wszystkich świętych. Shalamara lo Maria malai malaheno nelan, Ivachamala lachen, Ivachamala lachananan, Ivachamala talacheno, Adonai malachen.
I jeszcze odmówimy modlitwę naszej wspólnoty. Duchu Święty, przyjdź. Oddaję i poświęcam Ci siebie.
Oddaję i poświęcam Ci
Przyjdź i działaj we mnie,
Przyjdź i działaj we mnie,
aby płonął w moim sercu
aby płonął w moim sercu
ogień Twojej miłości i światła,
ogień Twojej miłości i światła,
abym był prawdziwie
abym był prawdziwie
uczniem Jezusa mojego Pana,
uczniem Jezusa mojego Pana,
głosił moim życiem,
głosił moim życiem,
modlitwą, słowem i czynem
modlitwą, słowem i czynem
nieskończoną miłość i miłosierdzie Jezusa.
Nieskończoną miłość i miłosierdzie Jezusa.
Ku chwale miłości Ojca,
Ku chwale miłości Ojca,
moim zranionym braciom i siostrom,
moim zranionym braciom i siostrom, przyjdź Duchu Święty, abym stał się
przyjdź Duchu Święty, abym stał się płonącym ogniem Twojej miłości.
płonącym ogniem Twojej miłości.
Amen.
Amen.
Tajemnica miłości, zranione serce Jezusa, z którego nieustannie wypływa Twoja miłość i miłosierdzie, Panie, dla nas i dla całego świata, ożywia nas, oczyszcza i zbawia, uszczęśliwia i podnosi do nieba. Chcemy nieustannie czcić ranę Twojego serca, być ukrytymi w Twoim sercu, w Twojej ranie. Chcemy czcić Twoje umiłowane serce, Panie, bo to, do tego nas wezwałeś, powołałeś i, i chcemy wszystkich jednoczyć z Twoim sercem i sami też być zjednoczeni z Tobą sercem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Można podejść do ambonki, odmówić jedno zdrowaś Maryjo.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego, Bóg Ojciec jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, miłość.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego, Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus, miłość.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus, miłość.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie
i miłość Maryi
napełni nas Duchem Świętym. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus, miłość.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym.
Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego, Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus, miłość.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
I miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen.
Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen.
No jeszcze dwie dusze pobożne i będzie koniec.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Który niech przez swoją miłość i miłosierdzie i miłość Maryi napełni nas Duchem Świętym. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy,
Zachowaj
nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O mój Jezu, czynię wszystko z miłości do Ciebie, za nawrócenie grzeszników i na wynagrodzenie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Maryjo, Matko miłości i miłosierdzia, Matko naszej wspólnoty i przełożono tego miejsca.
Módl się za nami.
Patronie naszej wspólnoty, święty Franciszku.
Módl się za nami.
Święty Ojcze Pio.
Módl się za nami.
Święta Faustyno.
Módl się za nami.
Święta Mario Magdaleno.
Módl się za nami.
Święty Michał Archaniele.
Módl się za nami.
Święty Józefie, duchowy Ojcze naszej wspólnoty i każdego z nas.
Módl się za nami.
Święty Janie Chrzcicielu.
Módl się za nami.
Święta Rawko z Libanu.
Módl się za nami.
Jezu, jesteś Królem, oddajemy Ci cześć. Stoisz tu pośród dzieci Twych. Wielbimy majestat Twój i wielbiąc Ciebie wznosimy tron. I wielbiąc Ciebie wznosimy tron. I wielbiąc Ciebie wznosimy tron. Przyjdź, Jezu, i króluj nam. Jezu, jesteś Królem, oddajemy Ci cześć. Stoisz tu
pośród dzieci
Twych. Wielbimy majestat Twój i wielbiąc Ciebie wznosimy tron.
I wielbiąc Ciebie wznosimy
tron. I wielbiąc Ciebie wznosimy tron. Przyjdź, Jezu, i króluj nam. Jezu, jesteś Królem, oddajemy Ci cześć. Stoisz tu
pośród
dzieci Twych. Wielbimy majestat Twój i wielbiąc Ciebie wznosimy tron. I wielbiąc Ciebie wznosimy tron. I wielbiąc Ciebie wznosimy tron. Przyjdź, Jezu, i króluj nam. Przyjdź, Jezu, i króluj Przyjdź, Jezu, i króluj nam. Kemalabelo Maria Szale, przyjdź Jezu i króluj nam. Przyjdź Jezu i króluj nam. Przyjdź Jezu i króluj nam. Jezu króluj, króluj w nas, salamelo valalen. Jezu Panie nasz, niech przyjdzie Twe królestwo. Jezu króluj nam, króluj w nas, króluj w nas.